Witam Was ponownie i zapraszam na dosyć taką zagadkową sprawę, więc po wysłuchaniu podzielcie się w komentarzach, co Wy o tej sprawie sądzicie. Jestem bardzo ciekawa Waszego zdania. A teraz zaczynamy. W czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku dwudziestodziewięcioletni Mario Amado, jego dziewczyna Patty Griffin i starszy brat Mario, czyli Joe wraz ze swoją dziewczyną Debbie, postanowili wybrać się na wycieczkę z Los Angeles do Rosarito w Meksyku. szóstego czerwca około pierwszej w nocy dotarli na miejsce. Miejsce to, czyli Rosarito, słynie z przepięknych plaż i zachodów słońca. Odwiedza je bardzo dużo młodych ludzi, zwłaszcza ze Stanów Zjednoczonych, ponieważ oprócz pięknych plaż znajduje się tam wiele klubów nocnych i można świetnie się bawić. I na to właśnie liczyli Mario, Patty, Debbie i Joe. Miały to być takie niezapomniane wakacje. Wszyscy zatrzymali się w mieszkaniu, które należało do rodziców Patty, czyli dziewczyny Mario. Rozpakowali się, porozmawiali chwilę i około trzeciej trzydzieści Joe i Debbie stwierdzili, że już są zmęczeni, więc postanowili pójść spać. O godzinie siódmej rano obudziły ich głośne krzyki. Był to Mario i jego dziewczyna. Para kłóciła się. Mario w pewnym momencie nawet stwierdził, że chce wyjść, że chce wracać do domu. Jednak porozmawiał chwilę z Joe, czyli ze swoim bratem, i uspokoił się. Wszystko wróciło do normy, przynajmniej tak się wydawało. Mario i Patty pogodzili się i wyglądało na to, że będzie dobrze. Po południu Joe i Debbie postanowili wybrać się na przejażdżkę po wybrzeżu. I niestety w tym samym czasie Mario i Patty wdali się w kolejną kłótnię. I wtedy dziewczyna postanowiła wyrzucić go z mieszkania. Jednak on odmówił, dlatego też wezwała policję. Około osiemnastej trzydzieści Debbie i Joe wrócili z romantycznej przejażdżki. Ale okazało się, że mieszkanie jest zamknięte, a zapasowego klucza nigdzie nie było. Więc Debbie przeczołgała się przez okno, aby dostać się do środka.
Tam jednak nikogo nie zastała. I dopiero od pokojówki dowiedzieli się, że w mieszkaniu była policja i Mario został aresztowany za pijaństwo w miejscu publicznym i za zakłócanie porządku. Para była w szoku, bo nie było ich zaledwie chwilę, a tak wiele się wydarzyło. Niedługo później na miejscu pojawiło się czterech policjantów z Tijuany i chcieli rozmawiać z Patty, czyli dziewczyną Mario. Jednak jej nie było wtedy w mieszkaniu. Wtedy też Joe i Debbie zauważyli, że policja jakoś dziwnie się zachowuje, jakby coś wiedzieli, ale nie do końca chcieli zdradzić, o co chodzi. Więc zupełnie nic z tego nie rozumieli. I w końcu po pewnym czasie także i Patty wróciła do mieszkania i zapytana, gdzie jest Mario, stanowczo odrzekła, że nie ma pojęcia. Patty bardzo dobrze wiedziała o tym, że Mario został aresztowany, a dlatego powiedziała, że nie ma pojęcia, gdzie on jest, bo była wściekła na niego, gdyż wypił za dużo alkoholu, przez to się zaczęli kłócić i nie miała ochoty go ani widzieć, ani o nim rozmawiać. Zresztą w ich związku już od jakiegoś czasu nie układało się dobrze. Ale mieli nadzieję, że te wakacje zbliżą ich z powrotem do siebie. Jednak już od momentu, jak tylko wylądowali w Meksyku, widać było, że coś ich gryzie, że mają jakieś własne problemy. Podobno Mario miał także jakieś problemy z prawem, ale nie wiadomo, czy to było powodem ich kłótni. Przejdźmy dalej. Wkrótce do mieszkania przybyło kilku detektywów śledczych, którzy powiedzieli wszystkim całą prawdę. Okazało się, że Mario Amado faktycznie został aresztowany, ale niestety nie żyje. Wszystkim było ciężko uwierzyć w to, co mówią detektywi. Więc brat Mario, Joe, udał się z detektywami na posterunek policji. Tam pokazano mu zdjęcia do identyfikacji. Wtedy Joe zdał sobie sprawę z tego, że to naprawdę się wydarzyło. Ale nie mógł pojąć tego, jak to się mogło stać, dlaczego jego brat nie żyje. Detektywi powiedzieli mu, że Mario powiesił się na drążku i użył do tego celu własnego swetra. Joe więc zapytał ich, dlaczego nikt nic nie zrobił, aby powstrzymać go przed dokonaniem tego. I jak w ogóle mogło dojść do takiej sytuacji? Na co odpowiedziano mu, że wszyscy funkcjonariusze spali w czasie, kiedy to miało miejsce. Ale było to bardzo dziwne wytłumaczenie, ponieważ mężczyzna powiesił się około godziny siedemnastej, więc dlaczego niby policjanci i to wszyscy spali w tym czasie?
Joe uważał, że coś tutaj kręcą, w ogóle nie podobało mu się ich wytłumaczenie. Czuł, że ktoś tutaj kłamie i że na pewno tak to nie wyglądało. Ale za bardzo nie wiedział, co może w tej sytuacji zrobić. Był w obcym miejscu i nie miał wiele do gadania. Musiał wrócić do Kalifornii, a władze meksykańskie nie zgodziły się na wydanie mu ciała brata, ponieważ chcieli je zatrzymać do zakończenia autopsji. Poza tym w ogóle nie chcieli podać mu żadnych szczegółów, na przykład co działo się w areszcie, przedstawić ram czasowych. Na szczęście po tygodniu ustalono przyczynę śmierci, a było nią niedotlenienie mózgu spowodowane zaciśnięciem przez Mario swetra i paska na szyi. Ale Joe nie wierzył w ani jedno ich słowo i wynajął niezależnego patologa do przeprowadzenia drugiej sekcji zwłok, która wykazała, że Mario został uderzony w nadbrzusze, co spowodowało uraz wątroby. Stwierdzono również, że z takim obrażeniem nie byłby w stanie zrobić tego, co władze meksykańskie twierdziły, czyli nie powiesiłby się. Poza tym uznano, że władze meksykańskie naruszyły umowy międzynarodowe, nie kontaktując się z konsulatem amerykańskim zaraz po śmierci Mario. Ale wtedy nikt nie poniósł za to żadnej kary, nic w tej sprawie nie zrobiono. Zwrócono ciało Mario jego rodzinie i został pochowany. Rodzina Mario jednak cały czas nie mogła się pogodzić z jego śmiercią. Nie wierzyli w samobójstwo. Wszystko im do siebie nie pasowało, dlatego też zastanawiali się, co mogą jeszcze zrobić. Mijały miesiące i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku postanowiono ekshumować ciało Mario i przeprowadzić trzecią sekcję zwłok, która wykazała, że Mario został prawdopodobnie zamordowany i nie odebrał sobie sam życia. Podczas autopsji znaleziono włókna na szyi Mario, ale włókna te pochodziły z liny, a nie ze swetra. Ponadto pojawiło się dwóch świadków, którzy twierdzili, że widzieli, jak Mario był bity przez funkcjonariusza policji, który następnie zawiązał sweter na jego szyi. Dowody wykazały, że funkcjonariuszem tym był José Antonio Verduzco Flores, który bardzo mocno pobił bezbronnego Mario, po czym sam go udusił. Następnie upozorował samobójstwo i chciał wszystko zatuszować, w związku z czym został aresztowany, osądzony i skazany za morderstwo na osiem i pół roku pozbawienia wolności.
Tylko niestety to się tak wszystko nie zakończyło. Szczęście rodziny Mario nie trwało długo, bo zaledwie po czterech miesiącach wyrok został unieważniony i funkcjonariusz wyszedł na wolność. Flores utrzymywał wtedy, że nie był na służbie w czasie, gdy aresztowano Mario. A świadkowie, czyli więźniowie, którzy wtedy zeznawali, że widzieli, jak José Antonio znęca się nad Mario, ostatecznie wycofali się ze swoich zeznań. Twierdzili, że nie są pewni, że był to właśnie ten policjant. Wiele osób uważa, że zrobili to zapewne dlatego, ponieważ sami bali się o własne życie i być może również o życie swoich rodzin. Być może ktoś im groził i nie mieli wyjścia, musieli wycofać zeznania. I niestety, tak naprawdę morderstwo Mario Amado jest nierozwiązane do dnia dzisiejszego, ale uważa się, że funkcjonariusz Flores był w to zamieszany, brakuje jednak tylko na to solidnych dowodów. Pojawiają się również takie przecieki, że w to samobójstwo był zaangażowany drugi policjant, co oznaczałoby, że jeden z jego morderców jest całkowicie niezidentyfikowany. Ktoś go zapewne kryje. Więc jeśli to prawda, to bardzo dobrze wszystko udało im się upozorować. A być może raczej zastraszyć osoby, które miałyby coś do powiedzenia w tej sprawie, które wiedzą, co tam się wtedy wydarzyło. W tej sprawie jest jednak kilka kwestii, na które warto zwrócić uwagę. Na przykład Mario podobno dosyć często lubił sięgać po alkohol, z czego nie był zadowolony, próbował to rzucić, jednak nie udawało mu się to i przez to był często przygnębiony, miewał nawet myśli samobójcze. Więc samobójstwo mogło być prawdopodobne, ale dlaczego zrobiłby to akurat w areszcie? No i tutaj ważna rzecz, ponieważ aresztowanie nastąpiło o szesnastej trzydzieści, a o godzinie siedemnastej piętnaście znaleziono ciało Mario. Więc co wydarzyło się w zaledwie czterdzieści pięć minut, że Mario stracił życie i dziwne jest to, że nie było wtedy żadnych świadków tego zdarzenia. Więc tak naprawdę sam targnął się na swoje życie, czy ktoś mu w tym pomógł? I jak uważacie? Władze meksykańskie podobno chciały współpracować z rodziną Mario, przynajmniej tak twierdziły. Planowali nawet podobno ekshumować jego ciało, zanim to zrobiła rodzina Mario, by wyjaśnić, co było przyczyną jego śmierci. Jednak podobno wtedy rodzina Mario nie zgodziła się na to. Nie chcieli współpracować z tamtejszą policją, zwłaszcza brat Mario, Joe, nie ufał im i nie chciał mieć z nimi nic do czynienia. A władze zapewniały, że może więzienia w Tijuanie są nieco mniej niż gościnne i że w obrębie tych murów było wiele przypadków potencjalnych tortur i zaniedbań, ale dodali również, że jakakolwiek agresja użyta na Mario była konieczna, ponieważ był on pijany i agresywny. Jednak funkcjonariusze, którzy pełnili służbę tamtego dnia, twierdzą, że do żadnej przemocy nie doszło. A ten policjant Flores, który był podejrzewany o zabójstwo Mario, twierdził, że te obrażenia, które miał Mario, czyli uszkodzenie wątroby, powstało jeszcze zanim trafił on do aresztu. Więc jaka była prawda? Ta sprawa jest bardzo niejasna i ciężko jednoznacznie stwierdzić, co przytrafiło się Mario. Część osób uważa, że za jego śmiercią stoją funkcjonariusze policji i wszystko upozorowali, a z kolei niektórzy sądzą, że Mario naprawdę popełnił samobójstwo, ponieważ w ostatnim czasie nie układało mu się z dziewczyną, miał wahania nastrojów, pił zbyt dużo alkoholu, nic nie szło po jego myśli. A gdy go aresztowano, to załamał się, poddał i zakończył życie. Jest jeszcze trzecia opcja. Otóż niektórzy sądzą, że Mario przez to właśnie, że wypił alkohol, kłócił się z dziewczyną, to nie miał zbyt dobrego humoru. A gdy znalazł się w areszcie, to tym bardziej stał się agresywny, ubliżał funkcjonariuszom. Wtedy to jeden z nich, a może i więcej osób, postanowiło go uspokoić, pokazać, kto tu rządzi. Więc mocno go pobili i zostawili w celi. Ale gdy po jakimś czasie tam wrócili, to okazało się, że z mężczyzną jest bardzo źle. I na skutek poniesionych obrażeń, czyli uszkodzenia wątroby, Mario zmarł. I w tym momencie postanowiono upozorować samobójstwo. Początkowo chcieli powiesić go na linie, stąd ślad na jego szyi, ale ostatecznie zrezygnowali i użyli swetra, by wyglądało bardziej wiarygodnie. Ale to są niestety tylko teorie, nie wiadomo, jak było naprawdę. I sprawa ta nie jest do końca rozwiązana. Być może można było więcej zrobić w tej sprawie, by ją wyjaśnić, ale tak się nie stało. Jestem ciekawa, jak wy oceniacie tą sprawę, co tam się wtedy wydarzyło, czy Mario sam się powiesił, czy ktoś mu w tym pomógł. Czekam na wasze komentarze i dziękuję bardzo za oglądanie. Jeśli się wam podobało, to proszę zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, bo nie ukrywam, jest to dla mnie bardzo ważne i pomocne w rozwoju kanału. Dziękuję jeszcze raz, pozdrawiam Was i życzę miłego dnia, miłej nocy, do usłyszenia.